Witajcie w kolejnym odcinku MotoUnbox. Dzisiaj niewątpliwie bardzo pożyteczne i przydatne akcesorium, czyli radio samochodowe. Nie byle jakie radio, bo dosyć wysoki model Pioneera. W tym przypadku konkretnie dobrane pod nasze potrzeby, czyli z Bluetoothem i koniecznie z dodatkowym mikrofonem, co zdecydowanie ułatwia albo wręcz umożliwia korzystanie z tego telefonu jako głośno mówiącego. Niektóre radia mają mikrofon wbudowany gdzieś w panelu, ale najzwyczajniej w świecie nie zdaje to egzaminu tak dobrze jak dodatkowy mikrofon. Więc popatrzymy sobie na to radio, zobaczymy, co zawiera pudełko i porozmawiamy trochę o jego funkcjach. I na dzień dobry w opakowaniu mamy etui na panel, jeśli ktoś używa. Kostkę ISO, standardowa kostka ISO do podłączenia radia Pioneer z samochodem. Kluczyki do wyciągania radia. No i radio samo w sobie. Dodatkowo w opakowaniu znajduje się mikrofon z klipsem montażowym i kabel USB. Instrukcja użytkowania na płycie CD. Standardowe papiery. W jednym z nich znajduje się szybka instrukcja co do obsługi radia, tak zwany Quick Start Guide. No i tutaj możemy dowiedzieć się o podstawowych funkcjach tego radioodbiornika, a większość danych znajdziemy na tej płytce. Bardzo ważna i interesująca nas funkcja w tym radiu to odbiornik Bluetooth. Te radio jest wyposażone w dodatkowy mikrofon, który pozwala na prowadzenie rozmów w odpowiedniej jakości. Mikrofon jest wyposażony w taki klips, który zapina się w osłonę przeciwsłoneczną lub ewentualnie można użyć dwustronnej taśmy i przyczepić ten mikrofon do deski lub na kolumnę kierownicy, co też bardzo fajnie się sprawdza, kiedy przykleimy go na kolumnę i skierujemy prosto w nasze usta. Jest on nisko, nie jest w okolicach szyby, gdzie słychać jakieś szumy, więc to też jest jedna z możliwości montażowych. Mikrofon łączy się przez wtyk micro jack. Z tyłu radia mamy wyjście opisane jako mic. Podłączamy.
I to wszystko. Zazwyczaj doradziłbym Wam zaizolowanie tego połączenia taśmą, żeby tam gdzieś podczas instalacji albo od wibracji się to nie rozpięło, ale Pioneer zrobił tutaj tak mocne połączenie, że naprawdę trzeba się nastarać, żeby to rozerwać. Kolejnym ważnym przedmiotem w zestawie jest kabel USB. Ważny jest dlatego, że mimo iż radio obsługuje USB, na frontowym panelu nie znajdziemy żadnego gniazda. Gniazdo znajduje się z tyłu radia, przez co do kompletu został dołączony kabel, którym możemy USB wyprowadzić gdzieś w schowku albo w okolicy popielniczki, gdziekolwiek trzymamy zazwyczaj pendrive'a czy ładujemy telefon. A propos ładowania, z tego portu USB można oczywiście ładować urządzenia, które w ten sposób są ładowane, niestety tylko do 1 ampera. Ponadto z tyłu mamy jeszcze gniazdo do podłączenia anteny, gniazdo do podłączenia wtyczki DIN oraz dwa gniazda mini jack. Jedno WR, czyli Wired Remote Control, czyli to jest gniazdo do sterowania, tudzież adaptera do sterowania z kierownicy, generalnie do jakiegoś pilota, który obsługiwany jest przez to radio, ale po kablu, bo są też piloty do Pionierów, które działają na podczerwień, a to jakby osobna bajka. Tutaj te gniazdo mini jack jest gniazdem aux-in, czyli można zrobić gniazdo mini jack, mini jack albo mini jack cinch i podłączyć inne urządzenia. Ponadto trzy pary złącz RCA, tył, przód oraz subwoofer. Panel radia jest dosyć minimalistyczny. Te białe logo tutaj to tylko naklejka, można ją usunąć i wtedy panel jest bardzo prosty. Są dwa pokrętła, jedno tu, drugie tu. To jest pokrętło do głośności oraz wyboru funkcji, a to jest pokrętło do zmiany funkcji. Na panelu znajduje się 7 przycisków raptem i najważniejszy z nich, czyli przycisk szybkiego odbierania i zakończenia połączenia. Ten przycisk w połączeniu z funkcją Bluetooth oraz z dodatkowym mikrofonem czyni odbieranie połączeń w samochodzie bezpiecznym i bardzo szybkim i wygodnym.